Cześć wszystkim, Jowita Jędruch, fotograf z tej strony. Pozdrawiam Was z zacisza mojego domu. Mamy taką sytuację, jaka jest, trzeba sobie radzić na tyle, na ile możemy. Dzisiaj przychodzę do Was z obrazem na płótnie, który już jakiś czas leży u mnie i czeka na swojego właściciela. Na pewno jak ta sytuacja się skończy, no to obraz zostanie zabrany, więc tym bardziej chciałabym Wam pokazać, co znajduje się w tym właśnie opakowaniu. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. Przygotowałam tutaj już nożyczki. No to co? Będę rozpakowywać go dla Was. Tu jest oczywiście opisane, żeby nie rzucać, przepraszam, czyli macie pewność, że nic z tym obrazem się nie stanie. Okej. O, tutaj już trochę go rozparcelowałam wcześniej. Dobrze, no to bierzemy nożyczki. Okej, czekajcie. Ja sobie poradzę bez. Nie, jednak się przyda, żeby obciąć tutaj noże. Okej. Folia nam niepotrzebna. Zobaczcie, jak jest opakowane. Jest to obraz sesji noworodkowej. Chyba jednak się przydadzą te nożyczki. O, już coś widać. <laughs> Zobaczcie. O, idzie, idziemy. Ok, super. To ściągnięte. Dobrze, tutaj zobaczcie. Na razie. Proszę. Jeszcze wypakuję go z tej folii, żebyście mogli zobaczyć lepiej. Jest to obraz w formacie 30 na 40 cm. Oczywiście można zamawiać sobie większe formaty. Zobaczcie, jeszcze tutaj tak. O. Proszę, zobaczcie, jak on pięknie się prezentuje, jak wygląda. To jest format, jak mówiłam wcześniej, 30 na 40. A <laughs> tą dziewczynkę większą też fotografowałam, jak była taką malutką kruszynką, także dziś, niedawno, jakiś czas temu w zasadzie fotografowałam jej młodszą siostrę. Także tym bardziej jestem <laughs> przeszczęśliwa, że mogę dla nich zrobić taki obraz.
Teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć, że mam taką promocję, że do każdego obrazu jakiegokolwiek formatu otrzymujecie 10% zniżki na wybrany oczywiście format i do tego dostajecie wysyłkę gratis bezpośrednio do Waszego domu, tak żebyście nie musieli już się kłopotać i przyjeżdżać po ten obraz, odbierać go. Dostajecie go bezpośrednio do Waszego domu. Także tu dla Was takie właśnie fajne ułatwienie. I ta akurat promocja czy akcja jest do odwołania, ważna, więc korzystajcie naprawdę w tym momencie, bo może się już taka okazja nie trafić. <laughs> Ok, także jeszcze raz zobaczcie, jak wygląda ten obraz. Może się przybliżę, pokażę Wam mniej więcej. Jeszcze bliżej. Ok, dobra. Myślę, że już żeście się przypatrzyli mu. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.